Ale fart. Zrzucik wypatrzony z drogi. Jechałam rowerem. Sobie jeszcze w jedno miejsce zobaczyć. Patrzę, leży. Zrzucik, nie zrzucik. A się okazało, że tak. Świeży. Taki szóstaczek. No, podobny trochę do tego, co znalazłam ostatnio. Też taka końcówka staśmiona lekko. No zobaczymy. Jest drugi. To chyba będzie do pary. Chociaż ten jest jaśniejszy niż ten drugi. Nie. Nie. Jednak nie do pary.